Ja jestem piąty raz w Sejmie w tym roku. Nie jestem posłem i nie kandyduję na posła i mam piątą taką przepustkę, dlatego, że nie jesteśmy w stanie dogadać się z niekompetentnymi, i mówię to patrząc panu w twarz, panie Gajda, ludźmi, którzy pracują w N F O S u, bo pan jest niekompetentny. Pan co za każdym razem mówi co innego. Za każdym razem pan kluczy. Te potworki, które pan prowadzi, to jest program Mój Prąd, w którym na rozliczenie wniosku czeka się półtorej roku. Jeżeli nie pan, to pana instytucja, nieistotne. Kolejny temat to jest program Nasze Auto na dofinansowanie do samochodów elektrycznych. Tak napisaliście wniosek, że trzeba go ponownie składać. Program Czyste Powietrze to jest creme de la creme waszej działalności. I ja zgadzam się z panem Bolestą. Ten program jest zatkany. Wy jesteście u władzy dwa lata. Przez dwa lata nie potraficie tego odetkać. Wyrobi-, zrobiliście wstrzymanie, super, liczyliśmy, że coś się poprawi. Niestety jest tylko gorzej. Pani minister Hennig-Kloska w trakcie tych waszych ciągłych tam kampanii, bo wy się gdzieś tam ciągle wybieracie, mówiła, że będziecie realizować po pięć tysięcy wniosków, czy po dziesięć tysięcy wniosków rocznie. To moje pytanie brzmi, do kiedy wymienimy wszystkie kopciuchy w Polsce w tym tempie, który państwo zakładacie, czy pani minister zakłada? I na koniec, pan mówi o rozwiązaniach teleinformatycznych. Pan tu poinformuje kolegów i koleżanki, że przez osiem lat, tak, ci z PiSu i wy przez dwa ostatnie, nie zdążyliście zrobić jednego spójnego systemu informatycznego. Tylko każdy W F O S ma swój i N F O S musi się prosić każdego województwa. Takie są rozwiązania teleinformatyczne, tak? Kolejny temat. Pan poinformuje posła Nitrasa i pozostałych posłów, że jeżeli my czekamy po tych sześć, dziewięć, szesnaście miesięcy, to że nam się złotówka nie należy odsetek. A pan Gajda, król biznesu i administracji polskiej, ostatnio w wywiadzie prasowym, w Onecie bodajże, czy już nie pamiętam gdzie, ale ja już nie mogę pana, na, na pana patrzeć w tych mediach, cytuję. To przedsiębiorcy powinni mieć wpisane w ryzyko biznesowe, że coś się może zmienić. Ludzie kochani, o czym wy mówicie? Współpracujemy z państwem polskim. My jesteśmy obywatelami tego państwa. Naszymi głosami zostaliście wybrani. A pan mówi, że my mamy w ryzyko biznesowe sobie wpisać to, że w-, ktoś pana postawił na to stanowisko.